Polska Telewizja Regionalna, Natalia Barańska, witam Państwa. Nie będzie w najbliższym czasie modernizacji dębickiego rynku. Wzmożone kontrole prędkości prowadzone przez policjantów Komendy Powiatowej w Dębicy. Atrakcje na odkrytej miejskiej pływalni. Rynek w Dębicy nie będzie na razie modernizowany. Dlaczego tak ważna inwestycja, która powinna być wizytówką naszego miasta, nie jest realizowana? Sprawdzali reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej.
O konieczności remontowania dębickiego rynku burmistrz Mariusz Szewczyk mówi od 2015 roku. Na razie jest tylko współpraca ze studentami Politechniki Krakowskiej, którzy przedstawiają koncepcję zagospodarowania rynku, a ich pracę można oglądać na kolejnych wystawach pokonkursowych w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury. Burmistrz Mariusz Szewczyk podkreśla, że pod koniec roku zostanie wybrany już projekt na zagospodarowanie dębickiego rynku.
Jest różnych pomysłów mnóstwo, ale chcemy jeden wybrać i według tego z konserwatorem i z konserwatorem zabytków, jak również z architektami podjąć decyzję o wybraniu jednego i po prostu chcemy zacząć go realizować. Wiadomo, najpierw musi być projekt, pieniądze, później musi być stopniowo realizowana, bo ta inwestycja po prostu nie zostanie zrealizowana w ciągu jednego roku.
Rynek powinien być wizytówką miasta, a tak nie jest. Stare fontanny, nieładna muszla koncertowa i kilka ławeczek nie sprawiają, że chętnie się tu przebywa. Stefan Bieszczad, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego, podkreśla, że najważniejsze jest zabezpieczenie funduszy na modernizację dębickiego rynku.
Przyjmijmy, że dębicki rynek to taka arena. Arena, która wymaga przebudowy, zmiany koncepcji, ale ona jest na razie areną dyskusji. Mam nadzieję, iż z poziomu dyskusji, koncepcji wejdziemy w czas czynu. To pytanie szczegółowe należy się radnym miasta Dębicy, czy mają pieniądze na to przedsięwzięcie i czy burmistrz widzi to również w swoich przedsięwzięciach.
Burmistrz Mariusz Szewczyk podkreśla, że przebudowa rynku jest wpisana w strategię rozwoju na najbliższe lata.
Piękna pogoda i wakacje sprawiają, że jesteśmy mniej ostrożni na drogach. Jeździmy zbyt szybko, a planując dłuższe wyjazdy zapominamy o odpoczynku. Policjanci apelują o ostrożność, bo w naszym regionie podczas tegorocznych wakacji doszło do kilku wypadków, w tym jednego ze skutkiem śmiertelnym.
Śmiertelny wypadek wydarzył się w Zawadzie, a jego przyczyną prawdopodobnie było zasłabnięcie kierowcy przy zbyt wysokiej temperaturze panującej wewnątrz pojazdu.
Na drodze krajowej 94 kierowca samochodu Hyundai Santa Fe z niewyjaśnionych na chwilę obecną przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu i tam doszło do czołowego zderzenia z samochodem ciężarowym z bardzo ciężkimi obrażeniami. Kierowca został zabrany do szpitala, gdzie zmarł.
Policja apeluje, aby jeździć bezpiecznie, a w przypadku dłuższych tras wakacyjnych robić dłuższe przerwy.
No, z uwagi na bardzo wysokie temperatury, myślę, że jeżeli tylko mamy taką możliwość, zaplanujmy tą podróż na taką porę dnia, gdzie ten upał nie jest aż tak intensywny, albo godziny wczesnoporanne, albo wieczorne. No, najlepiej byłoby podróżować pojazdem z klimatyzacją, gdzie jednak jest możliwość spędzenia dłuższego czasu za kierownicą. W przypadku starszych typów pojazdów, gdzie tego komfortu nie mamy, no naprawdę tą czujność trzeba wzmóc łatwo. O zaśnięcie za kierownicą jest człowiek przemęczony, także tutaj zdrowy rozsądek, dostosowanie prędkości też i do umiejętności, i do warunków na drodze, ale i stanu technicznego pojazdu, jego obciążenia, bo często też podróżujemy z całymi rodzinami, załadowani bagażem, to też trzeba wziąć pod uwagę.
Dębicka policja kontroluje także autobusy i kierowców, którzy wożą dzieci na kolonie letniej wycieczki.
Jest wyznaczony punkt do kontroli autokarów, to jest parking przed Domem Sportu, tutaj w pobliżu komendy przy ulicy Sportowej. I tam po wcześniejszym zgłoszeniu, czy to do komendy, czy bezpośrednio telefonicznie do Wydziału Ruchu Drogowego, są kierowani policjanci i tam kontrolują stan techniczny pojazdu, sprawdzają wymagane dokumenty, trzeźwość kierującego. W tych wszystkich aspektach jest taka kontrola przeprowadzana.
Policjanci prowadzą wzmożone kontrole kierujących jednośladami, tak jak tu, przy łączniku autostradowym zatrzymano kierowcę motocykla, który jeździł bez uprawnień. Wyjeżdżając w trasę rowerem lub motocyklem również musimy pamiętać o zachowaniu odpowiedniej prędkości i zakładaniu kasków. Tyczy się to zarówno kierowców, jak i pasażerów.
Przez całe wakacje czynny jest basen odkryty przy ulicy Sobieskiego w Dębicy. W upalne dni miejską pływalnię odwiedza nawet kilkaset osób.
Miejska pływalnia to basen 50-metrowy dla umiejących pływać oraz brodzik dla dzieci ze zjeżdżalniami. Wokół brodzika znajdują się piaskownice i zabawki. Upalne dni sprawiają, że basen w Dębicy odwiedza rekordowa liczba osób.
Mogę powiedzieć, że mieszkańcy przychodzą. Wczoraj było 800 osób. Na pewno gdyby ta infrastruktura była nowocześniejsza, gdyby tych atrakcji wodnych było więcej, na pewno tych osób byłoby więcej. Ale na ten moment mamy taki obiekt, jest funkcjonujący, jest czysto, woda jest bardzo dobra, jest czyściutka, jest bezpiecznie, więc zapraszam serdecznie.
Aby wypoczynek był jeszcze lepszy i bardziej ekonomiczny, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował promocyjne ceny biletów.
My wprowadziliśmy dodatkowo, dosyć niedawno, bo w poprzednim sezonie wprowadziliśmy taką promocję dla dzieci i młodzieży. W każdy poniedziałek i w każdy Czwartek przez okres wakacji, przez całe wakacje bilety wstępu właśnie dla dzieci i młodzieży wynoszą 2 zł. Po to właśnie, żeby więcej dzieci skorzystało, żeby były bardziej dostępne, żeby ten obiekt był bardziej dostępny i żeby rodziny mogły sobie zaplanować właśnie wyjście, jeżeli rodzina jest wielodzietna, wyjście właśnie w te dni, żeby troszeczkę obniżyć koszty takiego spędzenia wolnego czasu. Także cieszą się ogromnym zainteresowaniem właśnie te dni, jak również każde inne, kiedy pogoda dopisuje.
Z basenu korzystają często i chętnie grupy zorganizowane. Podczas gdy byliśmy z kamerą na miejskiej pływalni, wypoczywała grupa półkolonii zorganizowanej przez Dom Kultury MK.
Dzisiaj mamy oczywiście basen, nawet nas pogoda nie przeraża. Pół godziny wcześniej już ustawiła się kolejka do budki u Mańka. No, stwierdzą, że są przedobre, fundują Państwo tutaj jedzonko, świetne zapiekanki. Woda ich nie przeraża, jest cieplutka.
Tutaj na półkolonii można coś zjeść, popływać z przyjaciółmi i w ogóle. Też basen, że są dwa różne. Jest jeden brodzik i jest duży, większy.
Marta Paweł-Kotokarz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, przyznaje, że obiekt wymaga pewnych remontów, ale basen przy Sobieskiego jest otwarty tylko podczas wakacji.
Są obiekty, które pracują cały rok, czyli 12 miesięcy i są obłożone od 8 rano do 22 i one wymagają remontów. Mamy też ten basen, który też wymaga remontu, ale on pracuje raptem 6 tygodni w roku i na pewno mamy z tyłu głowy, że trzeba go wyremontować, ale trzeba chyba troszeczkę poczekać. Jest pomysł, żeby tą nieckę przedzielić na pół i ją w połowie wypłycić. Mielibyśmy wtedy taką nieckę dostępną dla mieszkańców, którzy nie pływają, nie potrafią pływać, bo w tej chwili rzeczywiście jest dla pływaków, jest dla małych dzieci i tego, czego brakuje, to takiej niecki dla osób, które chcą zażyć tylko i wyłącznie kąpieli, a nie pływać, bo ten basen jest jednak basenem dosyć głębokim.
Jeżeli tylko pogoda dopisuje, warto skorzystać z wypoczynku na miejskiej pływalni. Od września amatorzy pływania będą mogli korzystać już tylko z basenu krytego przy ulicy Piłsudskiego.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.